W tym filmie zagram jeden versus jeden z Jacobem w pięciu różnych grach, żeby sprawdzić, kto z nas jest lepszym graczem. W każdej grze zagramy po trzy rundy na różnych trybach, zaczynając od Fortnite'a. Gotowy?
Gotowy, dawaj chłopie.
Powodzenia.
Powodzonka. Dzisiaj wystartuję?
Jeszcze cię.
Wystartowałem.
Dawno my nie grali. Nie!
Gin!
No to szybko pójdzie chyba.
Nie.
Ja pierdzielę, nie może być tak szybko, nie może być tak szybko.
Szybka akcja. Hop!
O!
Opa, opa!
Dobrze.
Daj mi się wyleczyć, daj mi się wyleczyć.
Co teraz? No pewnie, wyżej, wyżej. Jacob Classic.
Jacob do góry, Jacob do góry!
czterdzieści pięter wybudowane.
Oj, no ja chcę potkę wypić tylko, no, z wyrolu.
O, kto ma high groundzik?
Ty, ty, ja sobie wszystko przeładuję, z ciebie idę.
Nie no.
Spokojnie.
Ja przecież nie zajdę teraz do ciebie.
Nie musisz. Oj. Mateuszku!
Ło! Chodź nie!
Co tu się stało? Chłopie, ty mi tak spadłeś do tego na głowę, że ja się straszyłem.
Ile ci zostało?
Nie wiem, z pięćdziesiąt, czterdzieści, niedużo.
Kurczaczki, no dobrze, to runda numer dwa.
O chłopie, ty w jakimś boksie jesteś.
Jesteś? Ja mam defensywę, a ty tu jesteś u góry.
No jestem, jestem, ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. A ty w boksiku. Oj, oj.
A ty gdzie? A ty na high groundziku, ta?
Tak, to moje kolego, chodź tu.
No ja jestem w defensywie, to wiesz.
No, defensywa, defensywa, podoba mi się.
Najlepszą obroną jest atak. O kurde, dobra, <laughs> jednak mnie może. O!
Dostałem daszek. Daszek! Chodź, daszek? Nie dostałeś.
Nie.
No.
O!
Nie trafiłem! O, to jest G G.
Ale dziecko, ale ci dziecko zrobiłem. O! O!
Nie rób, nie rób!
O!
Aaaa!
<laughs> Dobrze, dobrze, mamy remis.
Nice.
Dobry landing muszę zrobić, dobry landing, to jest najważniejsze, landing. O, landing mamy taki sam. Co on, on samolot ma jakiś, ja na ogórku, on na samolocie.
Ja tu ląduję? Nie, ale biorę trolkę. Daj mi cokolwiek. Chłopie, jestem tu pierwszy raz w życiu. Skrzynka. Dobra, wjeżdżam, matka, mam pompę.
O ja pierdzielę, fioletowa pompa.
Gdzie on jest? On musi być gdzieś tutaj. Patrz, mam go. Hejka.
On jest niepoważny!
Impuls. Spadłem. O.
Co on robi? Ja <laughs> nie wierzę.
Off-spawn player, bro!
Gratuluję.
<laughs> Od impulsa chyba zginąłeś.
Co to było w ogóle? A zanim przejdziemy do jeden versus jeden w kolejnej grze, to na początku sprawdzę, w jakim czasie ukończę budowę kurortu na mapie Frozen Frontier Tycoon od P K O Banku Polskiego. Odpalam stoper i zaraz się przekonamy. Na początku przeszedłem samouczek i wybrałem się na Risk Zone. Tutaj zebrałem cenne minerały i wykonałem kilka zadań od ratownika. Aktywuj nadajnik. Mamy to. Wracam do ratownika. Wrak helikoptera. Tego właśnie szukałem. Następnie wróciłem do Safe Zone i zacząłem ulepszać kurort. Po pewnym czasie odblokowałem dropery, które automatycznie farmiły mi minerały, a ja w tym czasie zbierałem coiny z hitera. Dobra, tyle już chyba wystarczy. Po kilku minutach odebrałem minerały i sprzedałem je u handlarzy. jedenaście tysięcy coinów! O człowieku! Teraz miałem wystarczająco coinów i mogłem dokończyć budowę kurortu.
Udało się! Zakończyłeś budowę bazy. czterdzieści sześć minut i osiemnaście sekund. Nie wiem, czy to dobry czas, chyba jeszcze muszę potrenować. Kurort gotowy? To robicie screena i zgłaszacie swój wynik na stronie P K O Banku Polskiego, bo właśnie trwa konkurs. Do wygrania jest taki gamingowy komputer i masa fałdolców. Im szybciej skończycie, tym większa szansa na wygraną. Ja życzę powodzenia, link do strony i kod do mapy znajdziecie w opisie. Teraz przechodzimy do Clash Royale i zaczynamy od pojedynku na losowe deki.
Trzy, cztery.
trzy, cztery.
Nie wiem co to <laughs> za boga.
Okej. Ja... No dobra, coś dostałem, nie wygląda to <laughs> najlepiej, ale może wygram.
No to odpalamy. Jak nie ma Mega Knighta, to ja jestem smutny.
<laughs> Bo ty tylko z Mega Knightem.
Ja tylko Mega Knightem. Ten go pyk, to jest tak zwana tajna broń.
Ty, no nieźle, no i właśnie to jest problem z tym Mega Knightem śmierdzącym.
No bo to jest, to jest chłopie mega goat.
To jest mega śmierdziel.
To co, na początku tego zrespimy świrka, bo nie wiem co on robi. A co ty tam masz?
O ja pierniczę, ty trzy muszkieterki masz? Ja nie wiem, jak one działają, bo one ostatnio reworka dostały.
Tak, tak, on zna, on zna. Okej. Ja wiem, że Manojek mnie nimi gnoił, więc to jest jedyne co znam.
Trochę...
O kurde, ty masz tego śmietnika.
Ja mam plan, ja mam plan.
Szkieleton.
Proszę.
Chłopie, rób tornado jakieś, co tu się dzieje?
Aj, za późno.
Nie wiem o co chodzi.
No, <laughs> to problemy chyba.
Ja to chłopie mam full problemy.
Beczka goblinów. <laughs>
Dawaj goblinka, dawaj goblinka.
Jacob bez Mega Knighta są kłopoty.
Dobra.
Dobrze, ja ci jeszcze dam ci sz- Oj, popełniłeś błąd, przyjacielu.
Czemu?
<laughs> Popełniłeś błąd.
O nie, no skąd miałem wiedzieć, że ty masz rakietę jakąś?
Nie, jeszcze nie trafiłem.
Dobra, jedna została, jedna została, git, git, git.
Ja pierdzielę, jakim jestem głąbem.
Teraz te jadą tutaj, ale dałeś im bomby.
U.
Pyk.
Dobra.
Zapik, pyk. I jedziemy. O, chyba jest G G.
Ty, bo ty mi tam zniszczysz zaraz.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, tą jedną ci dam, niech ci będzie.
O tak, i BOOM!
Oj!
Oj.
No, ale tu jeszcze ram jest, przyjacielu.
No i ramik to jest G G's. A może, ej, zniszcz tą jedną.
Ty przeżyjesz to?
Nie! Zniszcz to, zniszcz to.
Dobra, no.
A, chcesz mnie teraz upokorzyć? No to czekam. A wiem, rakietę robisz, dobra.
Ty mam cię upokorzyć.
Dzięki widzowie, fajnie było.
<laughs>
<laughs> Już zrozumiałem.
Nie, a może nie mam rakiety.
No masz rakietę, no odpal ją, odpal, odpal.
No mam rakietę, tylko problem w tym, że ta rakieta tego nie rozwala.
O. A, faktycznie.
<laughs> Jeszcze masz szansę.
A to ja też ci ładuję rakietę, chłopie, na bazę, pyk.
A to ty też masz rakietę? Aha, no tak, zapomniałem.
No, zużyłem wcześniej na tamtego, masz, żeby było równiej. Dobra, i teraz co?
No dobra. Ty, bo mi muszkieterzy zaraz tu rozwalą. Ej, bo są pro... Ej!
Co się dzieje?
Nie, nie.
Co się dzieje, Matek?
Nie.
Co się dzieje?
Nie!
Co się dzieje?
Proszę!
<laughs> Let's go! Let's go! Nigdy nie lekceważ swojego rywala, nobie.
Jacob Cappuccini mnie pokonał, nie.
<laughs> S, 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 widzowie.
A jeśli chcecie więcej filmów z innych gier, to napiszcie mi w komentarzu z jakich i zostawcie łapeczkę w górę. Będę też mega wdzięczny za każdego suba, bo spora część osób, które ogląda moje filmy, niestety nie subskrybuje.
O stary, ciebie znam. Chodź do mnie.
Kurde, nie wiem, co ja chcę. No wezmę to.
O kurde, ciebie też znam. Chodź do mnie.
I nie podoba mi się to.
Was nie znam. <laughs> No ale dobra, to zabierzmy ich.
Ja biorę wąsacza.
Co to w ogóle za gówno?
Ja, ja mam kurde takie dwa na dziesięć te karty chyba.
Ja też wybrałem sobie dwa na dziesięć te karty, ale może ty mi dałeś coś fajnego.
O, to fajnego mi dałeś. Ja, ja tą księżniczkę se puszczę.
Co ci dałem fajnego? O, księżniczka to się tam puścić może co najwyżej, weź ją kasuj.
<laughs> Okej. Ups.
Jacob w formie, pa co jedzie, pa jak jedzie, pa jak jedzie, pa jak jedzie, pa jak jedzie!
Ale ty, czemu? Strollowałem.
Jeden, drugi, trzeci jedzie.
Ale czekaj, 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 spokojnie, spokojnie.
A czemu te kościotrupy to po dwa tam cię pyrkają?
No bo to są kościotrupy właśnie. A ja teraz robię tak. I jak to obronisz, co? Co ty puszczasz?
Nie wiem, bo ja nie wiem co to robi, to co ja mam.
Haka jakiegoś.
<laughs> Co ja zrobiłem?
On, ja, on jajeczko puszcza.
Ja chłopie jestem dead chyba.
Oj. Pierwsza wieża już ma niewiele, ale spokojnie.
No nie za dużo ma, to prawda.
Ja tego nawet nie bronię, wiesz? Ja ci to dam. Rób se, rób se co chcesz.
Nie broń tego, masz rację.
Ty nawet tej wieży nie zniszczysz, chłopie.
Daj mi. Ja ci wierzę, nie zniszczę. No bo takie mi wybrałeś, no to co tak jak mam... A czemu ty dajesz tego gluta?
Bo zaraz, zaraz zobaczysz, co ten glut ci zrobi.
A jak ja to mam obronić na przykład tą sytuację aktualną?
No. No. <laughs> No na pewno, na pewno nie graveyardem.
Tak, za... Zaczynam się zastanawiać.
<laughs>
<laughs> No powiem ci, że ja te karty mam takie... Ciężkie się wylosowały jak dla mnie.
Największy chyba twój problem to jest to, że ty ich po prostu nie znasz.
Nie znam zapok. <laughs> No dobra.
<laughs> Glutek poleciał, glutek zniszczył.
Nie, no jakieś drafty wymyślili. To była przecież najszybsza moja porażka w tej grze.
Żyje.
I da się tu kupić drugie życie?
Jacob Cappuccini. No właśnie, bo tutaj nie masz wymaksowanych kart Mega Knighta i co?
No i gdzie jest mój Mega Knight?
Losujemy. No, jesteś gotów?
Trzy, cztery.
O, na razy siedem! Ja mam dobry.
O!
Ja mam dobry.
O, panie!
Dobra, ja muszę... Ja atakuję. O ja pierdzielę, tobie dało też zajebiście.
Mi dało Peksona, nie? Pekson jedzie.
Ja chyba mam pomysł po prostu. Po prostu lecę twardo.
Ładujesz jak leci, co?
Chyba tak. O kurde, ty masz jeszcze tego? Ty masz dobre tu.
Tego śmierdziolka mamy i ładujemy jak leci, chłopie.
Ale mi się to nie podoba, wiesz?
Tutaj jakiś saporcik, tutaj cyk pyk.
Ja pierdzielę, nie wiem, czy ja na te pekki wygram. Nie wiem, czy to jest możliwe.
Kurde, ale ty masz jakichś tanków wielkich.
Ups.
Co oni robią? Co są za jakieś gołty tu ciebie?
No to jest golem.
No to ten golem to mnie wybambia.
<laughs> To jest, to jest golem.
Tak full mnie ten golem wybambia.
Ty jeszcze druga strona. Ja trochę nie nadążam. Trochę nie wiem, co się dzieje.
Ja, mój mózg to, chłopie, ja cię damage'a jeszcze nie zadałem. No przecież co to jest? Co tu się odwala? No właduj ich, chłopie, na dziurę! Ten, ten mój P K to on był jakimś gołtem, a on nic nie robi w tej grze.
Masz tam pięćset H P.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Dobra, golem lecisz. Oj, chyba, chyba tarapaty.
Oj.
Chyba tarapaty.
No chyba, chyba, chyba mam G G.
Dobra, le- nie, ja tego nie bronię, trudno. Lecę na trzy.
No już chyba już nie masz co bronić, no to już chyba wygrałeś, ci powiem. Jezu, jaka armia przyszła!
I jeszcze to, i jeszcze to.
Co to jest?
I jeszcze w ty...
I jeszcze to!
Bowli, bye bye.
<laughs> A co jest twoją ulubioną kartą?
<laughs>
Nie, no to jest G G, dobra, golem, świe...
No golem właśnie.
No, wygrałeś, wygrałeś.
Oj, ty, ja mam tysiąc pięćset H P na wieży.
I ty masz tysiąc pięćset H P na wieży, ja nie wiedziałem, ja jestem debilem, ja się skupiłem na tym jednym tym.
Ale G G, dobra. <laughs> Tam, tam beka poleciała.
No G G, G G, gratulacje.
Na ten moment mamy jeden do jednego, a następną grą będzie Fall Guys. Powodzenia!
Mateuszku, chodź.
A co ty mi...
O!
Ej, ty mnie łapiesz! Jak cię łapało?
Chodź tu, chodź tu, chodź.
Dobra, biorę cię.
O!
Oj, ty!
Oj, oj.
Dobra, czekaj, ja robię taktykę, ja robię taktykę.
No dobra. Jaka jest taktyka?
Sraka, nie podglądaj! Dobra, mam plan, jestem śmieciem. O! Nie trafiłem!
Oj, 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 oj.
Przypał, przypał! Albo nie przypał? Dobra, przegrałeś. Jestem, jestem close.
O nie, ja widzę, co robisz. Nie!
A to. No i co? Skończyły się kafelki?
Oj. Ale chłopie, ile to jest jeszcze layerów?
Dobra, widzę. <laughs> No to my to do jutra gramy.
<laughs> Ja mam luz. Do jutra, do jutra.
Nie, dobra, idę cię zgrifować, bo będziemy to grali dwa tygodnie.
Chodź, oj!
Ej!
Nie! No to ostatni? Nie!
Chodź tu. Nie, nie, nie!
Zostaw.
Jestem debilem. Co ty robisz? Czemu ty...
A ja...
Jakim jestem debilem?
Co ty zrobiłeś teraz? Bo ja nie wiem.
Spadłem, spadłem, strollowałem.
Znaczy to widzę, <laughs> ale, ale czemu?
Nie wiem, nie wiem, bo chciałem zrobić taką taktykę, wiesz, taką, że wolno te kafelki będę niszczył, ale mi nie wyszło, bo jestem gównem.
Tak bywa, tak bywa, Matek. Nie przejmuj się.
A ty już tu jesteś ze mną!
Cześć.
Dobra, pytanie, kto ma więcej terenu?
Nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem, zaraz się okaże.
Nie wiem. Ja jeszcze do ciebie mogę przejść, czy już nie?
Nie, już nie możesz.
No to już jest G G.
Ja pierdzielę, ej, ja mam chyba więcej. Nie wiem, ale ja czuję, że spadnę, mi się ręce trzęsą. A czemu ty biegasz, głąbie? Nie, ja widzę!
Bo ja mam pomysł.
Nie, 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 nie.
Oj! Oj!
Co ty? Dobra.
Oj!
Nie, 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 to jest koniec. Nie! Nie!
Przechodzę! Wygrałem! S, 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 S! jeden zero zwycięzca Jacobini Cappuccini!
Ja, tak blisko, nie!
Ale to zobaczy, zobaczyłem tą, wiesz, tą lukę, nie? Ja mówię, biegnę.
Wiem, ja, ja zauważyłem, że ty ją <laughs> zauważyłeś i mówię, dobra.
A ja w to jestem słaby, nie lubię tego.
To jesteś słaby?
Tego nie lubię, no, no, no nie wiem czemu. Zawsze, zawsze mi się udało, że jestem dobry, ale nigdy na tym nie wygrywałem. Chodź tu, Patryk!
Kurde, a tam nie ma tego.
Chodź tu!
Zostaw mnie głąbę.
Oj! Chodź!
No i po co? I po co?
Oj! O kurde, źle im podłogę dało.
O, ty, bo zaraz nas oddzieli i już mnie nie złapiesz.
Jak się skacze? Uff, dobra. Siema!
<laughs> Jak się skacze.
<laughs> Chodź to!
No nie, no zostaw mnie, po co mi to robisz? Po co mi to robisz?
Ej, Patryk!
O, o, i co?
Oj! Tu trzeba przebiec.
Dobra, ja sobie przeskoczyłem.
Ty sobie przeskoczyłeś, a ja nie.
O ja pierdzielę. Ej, mam lipę!
No dobra.
Zline-upowało się! O, ale mam fuksa, dobra.
Oj! On ma fuksa. Powtarzam, on ma fuksa.
O nie, o nie, nie.
Tym, tym, tyryrym, tym.
Masz lepiej, bo to jest w środku.
Ty, co się teraz dzieje?
Jak moje...
O, siema. <laughs>
Nie! Ale mam farta!
Też spadłeś?
Nie, moje się zaczęło trząść i ja bym spadł jakbyś ten...
O nie! A ja wystarczyło zrobić dwa kroczki do przodu, ale mój mózg nie przewidział. No dobra, jeden jeden.
Wiem. To trzeba było poczekać.
Matek! Oj! No to poleciałem.
Oj, no dobrze mi poszło, dobrze mi poszło.
Chodź. O kurde, wrzuciłem do dziury.
Ja robię harakiri.
A! Nie!
O! Ja się boję, ja się boję, że ja dostanę jakoś głupio. Zostaw mnie.
Mateuszku! Oj! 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 Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Patryk!
Kurde! Czekaj, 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 to moja kula, to moja kula.
Patryk!
Dobra.
Patryczku, nie!
Lecisz. Nie!
Nie! Ty też lecisz.
Ale mnie wypieprzyło.
Coraz mniej pola, coraz mniej pola jest.
Ja zawsze grałem jak pipi.
O tak!
Nie!
Nie!
Ale mam fuksa.
Chodź tu, posuń się. Co ty zrobiłeś?
Oj, nie w tę stronę. <laughs>
Ty się obsrałeś full teraz.
No i lecisz, lecisz. O!
Nie!
Jest! Mamy to!
No i dwa jeden. G G's.
O, ja mam tą koronę, pa! Chyba jej nie znajdę, trudno.
Ja dla widza pokażę koronę. <laughs>
Wychodzę na prowadzenie, ale Jacob nadal może wyrównać, a nawet mnie wyprzedzić i będzie miał na to szansę w kolejnej grze, czyli C S-ie. Powodzenia. Gdzie jesteś?
Mateuszku.
Ja się nienawidzę z tą grać C S-a, bo ty zagadujesz.
Ja się nie boję. Ja na longu stoję.
Zagadujesz jak śmietnik zawsze.
No chodź, wiem, że jesteś po C T.
Aha, bo tu jest...
No co?
Ja pier... Nic, nic.
No nic, byłeś na B, tak? Rozumiem, spoko. Ja cię palę, śmietniczku.
Jakub.
Jakub!
Jakub.
Jakub, chłopy, plantuje bombę.
Jakub. Jakub, Jakub. Gdzie plantujesz?
No jak to gdzie?
Co? No ja nie wiem.
Przecież jest tylko jeden B S.
Jak jeden?
A są dwa?
<laughs>
O, za łeb! A myślałem, że od shorta, tak patrzę, mówię, przyjdzie, przyjdzie i nie wszedł.
Ja stary za tobą z pięć sekund stałem.
<laughs> One zero, bro.
Dobra, teraz, teraz już ci tak nie dam. Ja na B poszedłem z tą głąbem.
Fleszyk.
Od longa idziesz?
Ja aktualnie czekam.
Okej. No dobra, czekaj.
Czekam na twój ruch.
Ja sobie chilluję na bombsite.
A czemu ty w ogóle grasz po C T? Co to? O kurde.
O! No możemy zmienić połowę.
O, zmieńmy, chodź. Nie! Ty nobie! Co za fleszyk.
No i co? Dobra, ja ci, ja ci smoka rzucam. <laughs> Dobry smoke.
Dobry smok. Akademia taktyczna. Pago.
Dobra, chcesz, żebym cię piknął i cię zbombił w pół sekundy?
O! No! No!
Dobra, <laughs> nie.
No! Łap, łap! G G!
Nie! Nie jest G G. Jest blisko. Nie.
Jest G G.
Ale jest lipa.
Akademia taktyczna, co ja rzuciłem? Nie!
Nie! Ale mam wylew, dobra.
Matko, ja to prawie przegrałem! Czy my teraz gramy na W P?
A wupy, no.
Dobra.
Chodź to. No scopik.
No, skopik leci.
Zapraszam. Jak, jak poważni mężczyźni.
Pyk.
A ty od szorcika se idziesz?
Fleszyk. Hejka.
Zapraszam. Oj! Ty prawie dostałeś, dostałeś.
Oh, me, bro!
Nie! Ja!
No, skopik, co tam? O, przykus na twarzy i dziękuję.
Nie, no że ja byłem na only headshot i ty mi no scope'a trafiasz, niemożliwe.
I co więcej, nie w głowę.
Jest dwa do dwóch, a to oznacza, że przyszła pora na finałową grę, która wyłoni zwycięzcę i będzie nią Minecraft. Tam z tyłu masz taką dziurę.
<laughs> Muszę obronić tą dziurę.
Nie, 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 ja muszę tam wskoczyć. Ja muszę do twojej wskoczyć, a ty do mojej. Kto pierwszy wskoczy, ten wygrywa, czaisz?
A, no to jazda. Powodzenia, misiaczku.
Dobra, lecę w ciebie, już teraz koniec zabawy. Chodź tu, chodź tu. Oj.
O kurde, ty może nie o H P, nie o H P.
Jeszcze cię. No chodź.
Babiczku!
Lecę, wskakuję.
Nie!
Koniec. Nie! Jedno serce miałem, wygrałem.
Nie, jeden H P! Wygrałeś. Powodzonka, mordeczko.
Chodź tu, synku. A bo, a bo śnieżką można ten śnieg zniszczyć.
Chodź tu. Chodź tu. A ścieżkę rozwala? Nie! No to jestem głupi, zużyłem ścieżki.
A, bo, bo śnieżki ten, zbierasz jakby... Zbierasz śnieg i mogę rzucać w ciebie. Nie trafiłem.
Dawaj śnieg, dawaj full... Zostaw mnie!
No ja ci nie umiem trafić z tej śnieżki.
Chodź tu!
My jesteśmy chyba tragiczni.
Nie, chyba jesteśmy, jesteśmy takim gównem chłopem w tą grę. Chodź tu, odcinam ci drogę, odcinam ci drogę ucieczki.
To jest jak ten, jak, jak Fall Guysy. A one niszczą podłogę!
No chodź!
Ja pier...
Nie.
Nie!
Nie, tak!
Nie!
S, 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 S!
Ja.
No i free!
Nie, dobra, że my ogarnęliśmy po minucie grania, co te śnieżki <laughs> robią.
Ja w teorii ogarniałem, ale nie działało to tak do końca, jak rzucałem pod ciebie.
Do pięciu?
Dobra. Oj! S! jeden zero.
Co ty mi dałeś?
Dzień dobry.
Ja, ja na shifcie, ja na shifcie. Ty nie wiesz, co shift daje w ogóle, synek.
A co daje shift?
No jak ty mnie widzisz?
Ty jesteś takim...
Dobra, shift chyba...
Ty jesteś takim kłomkiem.
Shift na tym trybie nic nie daje. No bo na, na shifcie niku nie widać.
Chodź! Robię akcję.
Dobra, full bouquet.
Pyk! No i trzy, jedziemy!
Co?
Jedziemy do zera!
Nie no, przegram. Free Fire. Jest, dostał heada.
Czy dostałem pre-fire? Robię tak, pyk!
Widzę cię.
Hejka? No nie, znowu dostałem. Ej, fokus, fokus.
Dostałeś?
No tak, ja przegrywam. Znaczy wygrywam, ale trzy dwa. Pre-fire? O kurde.
Leżysz? Leży.
Nie!
Nie, to ty leżysz.
Ty mnie trafiłeś!
trzy trzy, ale comeback.
Jak ty mnie trafiłeś?
Ale comeback. Ej, ty...
Co to robi?
Ty chłopie jakiś te...
Wybiłeś mnie jakoś.
Zostaw mnie, uciekał, <laughs> stąd uciekał.
O? Nie!
Nie trafiliśmy.
Ja też nie trafiłem. Jest!
Nie!
Kończę to! cztery trzy!
Ostatnia runda.
Znaczy, no dobrze powiedziałeś, to jest ostatnia runda. Bo nie trafiłem.
No jeśli przegram. Nie. Tak trafiłeś?
Tak! The King of Minecraft is Jacob!
No czyli wygrywasz. Wygrałeś trzy gierki. Ja nie, że ja Minecrafta przegrałem.
<laughs> Dziękuję, pozdrawiam. No.